Dzień dobry, z tej strony tarocista, ezoteryk Daniel. Kłaniam się nisko i zapraszam na dzisiejszą energetykę dnia. Zobaczmy, co karty Tarota mają w dzisiejszym dniu do przekazania w kwestiach miłości, finansów, pracy i zdrowia. Dzisiejszą kartą dnia jest to karta Gwiazdy. Gwiazda zwiastuje polepszenie Twojej relacji, Twojego związku. Mam takie wrażenie, że Ty zawsze walisz prawdę między oczy, nie boisz się w życiu wyzwań. Twój partner jest człowiekiem bardzo wrażliwym i bardzo emocjonalnym. On jest człowiekiem, który bardzo mało mówi o swoich problemach. Jego problemy mogą dotyczyć kwestii finansowej. Bardzo możliwe, że wpadł w jakieś złe towarzystwo, firma jego bankrutuje, stracił pracę. Natomiast ty jesteś ślepo w nim zapatrzona. Jesteś osobą, która mocno czuje się osamotniona w tej relacji, osamotniona w tym związku. Natomiast trzeba czasami w życiu iść na całość. On próbuje zrobić wszystko, żebyś ty miała dobry dom i żeby wszystko to, czego zamarzysz, dostała. Natomiast jesteś osobą, która czasami masz tak zwane klapki na oczach. Wolałabyś nic nie widzieć, bo ty go bardzo, ale to bardzo kochasz. I uważam, że w końcu powinniście porozmawiać to, co chcielibyście zmienić w swoim życiu. Dlatego, że życie w kłamstwie to nie jest najlepsze rozwiązanie, ale uważam, że wy jesteście osobami, którzy możecie być nawet na dobre i na złe. W kwestiach finansowych uważam, że ty jesteś osobą, która powinna pracować na jakimś wysokim stanowisku, bądź mieć też własną firmę. Praca w zespole, która by dała ci lepsze zarobkowanie. Jesteś osobą, która ledwo jakby wychodzi finansowo bez szwanku. Pracuje na 3-4 etaty, żeby mieć co do garnka włożyć. Ale uważam, że jeżeli masz przyjęcie jakiejś propozycji pracy, to pora to zrobić, dlatego że jest to ostatni dzwonek. Ty jesteś osobą, która zawsze, ale to zawsze była taką osobą skromną, nikomu w życiu nie zazdrościła. Ale jest tutaj kobieta o ciemnych włosach. To może być twoja była koleżanka, która wyjawniła twoje tajemnice z dzieciństwa, albo jest jakaś taka wredna sąsiadka, która chce się pozbyć z twojego miejsca zamieszkania, ale uważam, że ty dążysz do tego, żeby w życiu się samo zrealizowało to i wypełniło to całe zło. Na początku może być ciężko, ale uważam, że to się uda, bo jak nie ty, to kto? Uważam, że sukces finansowy już w nieoczekiwanym czasie nastąpi. Do kwestii zdrowotnej, co do karty gwiazdy, nie mam się w dzisiejszym dniu przyczepić, dlatego że Gwiazda jest to karta szczęścia. Jest to karta mówiąca o tym, że twoja złota rybka wypełni twoje życzenie. Pomyśl, co byś chciała, żeby w życiu się zrealizowało, spełniło. Ale pamiętaj o tym, że przyjdzie odpowiedniejszy czas, gdzie poczujesz, jak ty się odradzasz. Całe twoje wewnętrzne dziecko. Tylko jeżeli masz komuś do przebaczenia, to przebacz, a nie żyj ciągle w konflikcie. Zobaczmy kartę z jednorożców, przesłanie. I ta karta mówi tak. Powszednie wcielenie. Czas uwolnić się od przeszłości. Jesteś osobą, która zawsze potrafi postawić się w trudnej sytuacji. Czasami potrzebujesz na wszystko czasu, ale pamiętaj, że ty nie jesteś sam, nie jesteś sama. Twoje ciało powoli się uzdrawia. Tylko pamiętaj o tym, żeby pomedytować, poafirmować dobrze w swoim życiu, nie pozytywnie, dobrze, a przyjdzie do ciebie ten dobry czas, gdzie ta owocność, ta mądrość, ona w końcu zabłyśnie, zajaśnieje. Nigdy się nie poddawaj. Dziękuję za wysłuchanie energetyki dnia. Pozdrawiam serdecznie, tarocista, ezoteryk Daniel.